Cieszę się, że mogę tutaj Was dzisiaj poznać i zapraszam Was na treningi tutaj do nas, do Podbeskidzia i oczywiście na mecze.
Będąc w waszym wieku już tak sobie myślałem, że fajnie by było kiedyś w tą piłkę pograć. I mając te kilka lat zacząłem chodzić na treningi, dlatego serdecznie was zachęcam do tego, żeby uprawiać sport.
Podbeskidzie tutaj potrzebuje Waszego wsparcia, z rodzicami możecie przychodzić.
No i powiem wam, że można spełnić swoje marzenia. Będąc małym, małym dzieckiem jeszcze sobie z tego nie zdajecie sprawy, ale z czasem zrozumiecie, że, że warto poświęcić się swojej pasji.
Od września będą ruszać zajęcia w różnych lokalizacjach w Bielsku. Będą to prowadzić wykwalifikowani trenerzy, także bardzo serdecznie zapraszam dzieciaki w wieku trzy do siedmiu lat. Na T S Podbeskidzie stronie jest informacja na temat całej akademii. Zajęcia będą się odbywać dwa razy w tygodniu. Myślę godzinkę, godzinkę piętnaście. Dzieciaki będą mogły się poruszać, pobawić, pograć w piłkę z trenerami, z zawodnikami z pierwszej drużyny. Także bardzo serdecznie zapraszamy na zajęcia z Akademii Przedszkolaka Podbeskidzia.
Też wiesz po sobie, już, już w przedszkolu grałeś w piłkę nożną. Czy ta ścieżka jest później łatwiejsza do osiągnięcia kariery w piłce nożnej?
Myślę, że jest bardzo ważne, bo im szybciej się zacznie, tym więcej można się nauczyć, a z biegiem lat ciężko nadrobić zaległości względem rówieśników, którzy zaczęli parę lat wcześniej.
Czym szybciej dziecko zacznie uprawiać jakikolwiek sport, bo tu jest taki sport ogólnorozwojowy, można powiedzieć, jeszcze na tych zajęciach, będzie miało na pewno łatwiej w przyszłości dostać się tutaj do naszej akademii. Myślę, że marzenie każdego dziecka, żeby wystąpić choćby tutaj na Stadionie Miejskim w Bielsku Białej, żeby pokazać się i na pewno taka szkółka przedszkolaka pozwoli na to, żeby wejść w to jak najszybciej i, i później grać na fajnym i na razie zabawowym poziomie, a w przyszłości profesjonalnym. To wszystko oparte jest na takich zabawach dla takich najmniejszych dzieciaków, czyli nie jakieś ćwiczenia jak u dorosłych, jak to się tam widzi na treningach, tylko typowa zabawa, mecze piłki nożnej, też w formie zabaw, także wszystko tak, żeby nie schodził z dziecka uśmiech na twarzy.
Dzieciaki, zapraszam do Akademii.